Siemanko drodzy widzowie, jesteśmy na gali Gromda czternaście, no i jest z nami uczestnik pierwszej walki, Cycu, siemanko.
<laughs> Siemanko wszystkim, pozdrawiam.
Nie poszło, co?
No nie poszło, no niestety, kurde, no i przykro mi jest bardzo, no, głupio się czuję tam przed całą swoją publicznością, nie wyszło mi tak jak chciałem, no ale może za bardzo se tam, no mało trenowałem też, nie, olewałem tą, tą, tą sprawę, chciałem tylko przyjechać, zobaczyć jak to jest, nie, ale myślę, że będę trenował dalej, może jeszcze się spróbuję, nie.
Przyjechałeś, zobaczyłeś jak jest i, ja, i jak jest.
No, no jest fajnie, jest fajnie, nie. Fajne przeżycie, nie.
Mówiłeś, że...
Cieszę się z tego, że w ogóle, no, dałem radę wyjść i w ogóle chociaż te ręce podnieść i tam coś spróbować, nie?
Mówiłeś tutaj chwilę przed, że trochę trema cię mogła przypiąć.
No też, też, kurwa. Trochę trema, no i dostałem mocne uderzenie, że nogi poczułem jak z, jak z waty, nie?
No to było widać.
Chłop, chłop miał pierdolnięcie, nie?
No dobra, ale powiedz mi, jak było z tą, z tą, z tą tremą? E, bardzo przeszkadzała?
No trochę mi przeszkadzała, no. Ale później mi przeszło, ale nie wiem, coś po tych, jak już robiłem tarczę na szatni, jak mi trener tam zaczął to trochę mówić, to tak jakbym runął. Tak poczułem się jak jakiś poldas, taki świeżak i wyszedłem po prostu i tak nie wiem, może sam sobie już wbiłem, żeby to przegrać. Nie, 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 nie ma pojęcia, no. Tak się kurwa jakoś... <laughs> No bywa, no, no.
No bywa i tak, nie?
Ale dostałem też wiele razy w życiu, nie? Jeszcze mocniej niż tutaj, nie? No.
E, co ze Spejsonem? Jest, fawory, jest dla ciebie faworytem turnieju?
Jest dobry, myślę, że będzie okej, nie? Jest wysoki, tym, tym bardziej, nie? Ja to tak do boksu to za bardzo, ja bardziej zapaśniczo może bym coś, coś sobie poradził. Ja kiedyś też du- dużo zapasy ćwiczyłem w dzieciństwie.
To może M M A, nie gołe pięści.
<laughs> A jakby kurwa była jakaś taka propozycja, to bym spróbował, nie? No. Jeszcze mogę się tam pobawić chwilę, nie?
No to kurde, baw się, słuchaj, e, Cycu naszym rozmówcą był, no i co? E, powodzonka przy kolejnych startach.
No, może, może, może będzie dobrze. Bardziej się będę przygotowywał, ale i tak jestem zadowolony, nie?
Dziękuję.
No, dziękuję bardzo.